Witam Państwa bardzo serdecznie. No, jesteśmy w tragicznej sytuacji jako naród i to nie od dziś, od wielu, wielu lat, od wielu dekad, a w zasadzie w czerwcu, na początku czerwca minęła 36. rocznica wyzwolenia się spod okupacji komunistycznej, ale jesteśmy w nowej okupacji komunistycznej, neomarksistowskiej. Ci ludzie, ci bandyci grasujący po tym Sejmie od roku 89 zdecydowanie powinni być usunięci. I ja bym przede wszystkim widział dzisiaj rolę prezydenta jako tego, który tego wyczynu po prostu dokona. Problem z tym na tym polega, że prezydent jakikolwiek by się nie pojawił, zdaje się, że nie miałby takiej odwagi na przykład, żeby siłą z użyciem wojska, bo jest zwierzchnikiem sił zbrojnych i wszelkich służb w tym kraju, także trzyliterowych, ale żeby prezydent z użyciem wojska przejął władzę w Polsce, wprowadził stan wojenny właśnie, wyłapał tych wszystkich bandytów, postawił akty oskarżenia za zdradę stanu przede wszystkim, zmienił konstytucję, zasądzając także wysokie wyroki dla każdego urzędnika państwowego, który działałby na szkodę interesu państwa polskiego, bo wiemy doskonale, że na szkodę interesu państwa polskiego działają raz jedni, raz drudzy. Teraz mamy, drodzy państwo, taką sytuację, że Tusk jest trzeci raz premierem Polski, po raz trzeci niszczy tę Polskę i gdyby nie fakt, że Karol Nawrocki został prezydentem Rzeczypospolitej, w sierpniu obejmie ten urząd oficjalnie, ale gdyby nie fakt, że Karol Nawrocki wygrał te wybory, tudzież został wepchnięty na ten urząd przez diasporę amerykańską, tak to nazwijmy, to Trzaskowski wraz z Tuskiem i z tymi bandytami z koalicji 13 grudnia zniszczyliby Polskę totalnie. Tusk tak naprawdę tylko czekał na ten moment, nie spodziewał się oczywiście, że władza zewnętrzna, bo tutaj mówimy o władzy zewnętrznej, władzy zwierzchniej, prawda, nie spodziewał się, że tutaj oczywiście decyzje zostaną podjęte takie, że Trzaskowski prezydentem nie zostanie, a Tusk nie ma nawet możliwości żadnych na to, żeby unieważnić te wybory, bo gdyby mógł to zrobić, to zdajcie sobie sprawę, drodzy państwo, że już dawno te wybory byłyby unieważnione, bo tak zdecydowałaby niemiecka Bruksela, jak to miało miejsce w Rumunii. Ale mamy taką sprawę, że teraz mamy prezydenta, prawda, który stoi po stronie prawicy i po stronie łżeprawicy, bo on także popiera przecież wiele postulatów, twardych postulatów, mówi się o nich radykalne postulaty, prawda, surowe postulaty prawicowe, które stoją dumnie przy obozie Konfederacji Korony Polskiej, ale popiera ten Karol Nawrocki także pisowców, z którymi należałoby także zrobić w tym kraju porządek. Nie spodziewam się, żeby to się miało stać. Nie spodziewam się, żeby rola PiSu była umniejszona, gdy PiS już pcha się do władzy. PiS nawet nie przeprosił Polaków za całą fałszywą politykę wprowadzaną przez 8 lat ich rządów, co między innymi przecież Karol Nawrocki wypominał podczas trwania kampanii prezydenckiej, między innymi u zdradzieckiego pulpeta Mentzena powiedział, że fałszywa była polityka PiSu w sprawie tego zielonego ładu i oddawania władzy właśnie niemieckiej Brukseli. Tak to wygląda. Będzie klincz, drodzy Państwo. Kaczyński chciał stworzyć nowy rząd, rząd tak zwany techniczny. Parlament mógł zostać już w tej chwili rozwiązany. To niewiele naprawdę brakło, żeby parlament rozwiązać. Mogły zostać ogłoszone nowe wybory parlamentarne. Jestem ciekaw, jakby ta sprawa się teraz rozegrała, jaka by była koalicja w tym Sejmie, ale zawsze lepsza koalicja jakakolwiek niż koalicja 13 grudnia. Czy byliby tam pisowcy, czy byliby tam ludzie z Konfederacji. Bardzo możliwe, bo nie wiemy teraz, jeśli chodzi o kwestię podziału tej władzy, w jakie oni układy zresztą wejdą w tych wyborach parlamentarnych w roku 2027, bo jeśli teraz, prawda, Mentzen czy Bosak wypierają się jakichkolwiek związków z pisowcami, nie chcą mieć z nimi nic wspólnego, to wcale nie oznacza, że w roku 2027 taka koalicja nie zostanie zawiązana. Ale drodzy Państwo, dzisiaj po krótkim wprowadzeniu chcę powiedzieć parę słów dotyczących expose Tuska, które to wygłosił nie tak dawno. Prawda, chodziło o wotum zaufania dla tego parszywego rządu, największych impotentów naprawdę moralnych i intelektualnych. To jest ściek już absolutny, już niczego naprawdę bardziej szkodliwego nie moglibyśmy zobaczyć. Ale ten niestety, drodzy Państwo, rząd koalicji 13 grudnia dostał wotum zaufania, czyli koalicjanci głosowali oczywiście za tym, żeby ten rząd się utrzymał. W środę 11 czerwca oczywiście odbyło się to głosowanie, co bardzo ciekawe, w tym głosowaniu nie wziął udziału Jarosław Kaczyński, bo miał spotkanie w tym czasie z Karolem Nawrockim o przyszłości Polski. Ja jestem ciekaw, o jakiej przyszłości Polski jeszcze ma czelność rozmawiać Jarosław Kaczyński z podobno prezydentem obywatelskim. Otóż tu zachodzi obawa, że no, ten układ między prezydentem a PiS-em w dalszym ciągu pozostanie. Za wyrażeniem wotum zaufania dla rządu Donalda Tuska opowiedziało się 241 posłów, a przeciw było 210, a więc większość parlamentarna była. I teraz ci wszyscy ludzie z koalicji 13 grudnia Po półtora roku, drodzy Państwo, ponad już w tej chwili, od czasów przejęcia władzy w ogóle przez koalicję 13 grudnia, która nie zrobiła nic absolutnie dla tego kraju. Nie wywiązała się z żadnej obietnicy wyborczej. Ten kraj jest zrujnowany każdego dnia. Upadają spółki Skarbu Państwa. Nawciągali całą masę komunistów do tych rządów, spółek. Nawet Grobelny tam jest, który niegdyś, prawda, jeździł na szkolenia do Moskwy organizowane przez KGB. Ludzie sobie nawet nie zdają sprawy, jakimi ludźmi się Tusk otacza, a dlaczego się otacza, bo musi się otaczać, bo w tym układzie z komunistami jest. Związki Tuska z Rosją, z Putinem są jednoznaczne. Jest to człowiek, którego można byłoby oskarżyć o tyle naprawdę działań szkodliwych, prawda, działa od wielu lat na szkodę państwa polskiego, że gdyby on zachowywał się w taki sposób, będąc obywatelem rosyjskim czy amerykańskim, to straciłby swoje życie już dawno. A tutaj się okazuje, że on jeszcze otrzymuje poparcie, słuchajcie. W dalszym ciągu ci koalicjanci, których on traktuje jak ścierkę zwykłą, zresztą no, jak sobie pozwolili na to, jak w taki sposób się pozwolili mu zniewolić, byleby tylko odrobinkę tej władzy tam dostać, a on i tak robi co chce, a w zasadzie to, co robi to, co życzy sobie niemiecka Bruksela. Ale drodzy Państwo, można byłoby już nawet w tej chwili zmienić cokolwiek, wyrażając sprzeciw, nie dając żadnego zaufania temu antypolskiemu rządowi, bo to jest najgorszy rząd w ogóle w historii świata. A tutaj się, drodzy Państwo, okazuje, że cała koalicja 13 grudnia idzie w dalszym ciągu za Tuskiem, który wygłosił godzinne expose, drodzy Państwo. I to expose podczas tego wystąpienia Tusk zapowiedział przeprowadzenie rekonstrukcji rządu. Jeszcze w lipcu ogłosimy nowe otwarcie. Ludzie, którzy zdecydowali się na wzięcie odpowiedzialności za Polskę. Wzięcie odpowiedzialności za Polskę. Pracowali w bardzo niefunkcjonalnych strukturach, jakie odziedziczyliśmy po PiS. Po półtora roku rządów widać, że struktura rządu musi ulec zmianie. Na pewno pojawią się nowe twarze. To ja jeszcze nie wiem, kogo on może wyciągać, jak dla niego autorytetem jest na przykład Jaca Murański. Każdy, kto jest gotów razem ze mną, razem z rządem, razem z naszymi wyborcami iść do przodu i budować lepszą Polskę, niech zagłosuje dzisiaj za wotum zaufania dla naszego rządu. Ja jestem gotów nie tylko zagłosować, ale dalej prowadzić pracę tego rządu. I widzicie, jaki to jest rodzaj chamstwa, drodzy Państwo, bo uczciwy człowiek, mąż stanu w ogóle natychmiastowo podałby się do dymisji. Ale on zwyczajnie leje w dalszym ciągu wodę, patologiczny kłamca i socjopata. Ale drodzy Państwo, za tym wotum zaufania dla rządu głosowali też PSL-owcy. Wśród nich był nie kto inny jak Marek Sawicki, marszałek senior, człowiek, który jest najdłużej w ogóle posłem na Sejm. Od roku 89 jest przyspawany do tej ławy. On jeszcze w 2024 roku to on wygadywał takie rzeczy o Tusku, słuchajcie, o czym ja na starym kanale moim, który teraz jest objęty prewencyjną blokadą treści i zdemonetyzowany, ale robiłem o tym filmy. Zaraz Państwu przypomnę parę takich wypowiedzi Sawickiego, drodzy Państwo. Coż on to mówił, cóż on to wygadywał, jaki to on był wściekły na tego Tuska, zarzucając mu zdradę, prawda, kłamstwo, niesprawiedliwość, zarzucając mu działanie na szkodę państwa polskiego. On nawet mówi, że my jesteśmy wolnym krajem od roku 89, ale ta wolność to wcale nie jest taka wolność, drodzy państwo, jak moglibyśmy przypuszczać, bo jednak jesteśmy niewolnikami. Jesteśmy niewolnikami, to mówi Sawicki, dokonał wielkiego odkrycia, marszałek senior po prostu.
Hej, politycy z was sobie drwią. I mówi to marszałek senior, mówi to były minister, mówi to poseł rządzącej koalicji.
Ja mówię to z bólem. Ja nie mówię tego z uśmiechem.
Wiem.
Ja mówię to z bólem, bo zauważam, że po 35 latach demokratycznej Polski, wolnego państwa, okazuje się, że ono takie do końca wolne nie jest.
I teraz ten Sawicki z całym tym PSL-em, bo te filmy z wypowiedziami Sawickiego to puszczę Państwu na końcu, bo właśnie je zebrałem ze starego kanału, wypowiedzi, w których on nawet obraża Tuska. I teraz ta ścierka przecież, ten człowiek, który nie szanuje samego siebie, po prostu oddaje głos także na Donalda Tuska, znowu dając mu, prawda, wotum, wyrażając wotum zaufania dla tego rządu. I drodzy Państwo, to jest koniec PSL-u. To jest koniec PSL-u. Ci ludzie nie powinni już dostać żadnego zaufania społecznego od własnych wyborców, skoro wchodzą w układy z kimś tak ordynarnym, już nie chcę już używać brzydszego słowa, jak, drodzy Państwo, Tusk. To jest rzecz naprawdę żałosna. Tutaj zacytuję Janusza Korwina-Mikke, co powiedział Janusz Korwin-Mikke. PSL miał dziejową i być może ostatnią szansę, żeby zachować się jak trzeba, wybrać dobre, a nie łatwe. Nie skorzystał z tej okazji, wybrali stołki i wegetację i poniosą tego konsekwencje. Można było już coś zrobić po prostu, można było już przynajmniej myśleć o tym, że lepszy ten układ z PiS-em niż z tym zdradzieckim Tuskiem. Być może i pisowcy, prawda, wleją oleju do głowy. Teraz nie mamy innej możliwości na to, drodzy Państwo, żeby cokolwiek zmieniać, ale ja już mówię, lepszy jest ten PiS, być może jeszcze ludzie z Konfederacji, ktokolwiek, kto zająłby miejsce tych cwaniaków i manipulantów z koalicji 13 grudnia. To byłoby lepsze, ale oni dalej popierają to, co jest Synonimem wszystkiego, co nie tylko jest satanistyczne, ale co jest przede wszystkim bandyckie. A teraz, drodzy Państwo, przedstawię te wypowiedzi Marka Sawickiego. Tego człowieka naprawdę nie warto popierać, a już z całą pewnością nie należy mu się szacunek. Bardzo jest mi przykro. Lecimy, drodzy Państwo, z tymi wypowiedziami. Pozdrawiam serdecznie.
Natomiast pan zapomina o tym, że równolegle tego samego dnia głosowaliśmy inną bardzo ważną ustawę o obronie granicy, o czym mówił poseł Sośnierz. I w sprawie tej ustawy, rządowej ustawy o obronie granicy, o wzmocnieniu uprawnień żołnierzy, Straży Granicznej, policjantów, część klubu Lewicy głosuje przeciw tej ustawie, rządowej ustawie. I dwie ministry nie głosują za tą ustawą. Dwie panie minister Donalda Tuska nie głosują za tą ustawą i w tej sprawie nie zabiera głosu pan Donald Tusk. Okazuje się, że życie i zdrowie dziecka, że życie i zdrowie funkcjonariuszy jest mniej ważne niż życie i zdrowie zbirów nasyłanych na Polskę przez Łukaszenkę i Putina. Będziecie tworzyć zespoły, wy będziecie pracować, a w tym czasie Shell, Total, Saudi Aramco już wykupiła w Polsce ponad 50% biosubstratu do produkcji biometanu. I za chwilę zagraniczna konkurencja na polskim biosubstracie będzie wypracowywała swoje narodowe cele wskaźnikowe, a Orlen za 5 lat będzie bankrutem, bo nie ma poza jednym projektem ani jednej biogazowni rolniczej, która będzie pozwalała mu produkować biometan dla wypełnienia narodowego celu wskaźnikowego. Skończcie z tworzeniem zespołów, skończcie z przygotowywaniem ustaw, które są do niczego niepotrzebne. Weźcie się do roboty i zacznijcie inwestować. Jeśli nadal będzie duża presja migracyjna od południa i będą tam nadmiary tych imigrantów, to nieprawdą jest, co mówi pan premier Donald Tusk, że nas nie będzie obowiązywała żadna relokacja. I z drugiej strony,
Zaraz, zaraz, panie marszałku, panie marszałku. Nie, bo się muszę przyjrzeć.
ale pani redaktor,
Znaczy wiem, z kim rozmawiam, tak? I wiem, jaką pan reprezentuje opcję.
ale przepraszam bardzo, czy pani pozwoli mi, tu nie chodzi o opcję.
Jest pan Nie, ale ja się upewniam, ja się teraz upewniam, że słyszymy to, co słyszymy.
No ale to pani mi zarzuca to, że ja kłamię?
Że pan premier Donald Tusk... W ogóle nie.
No więc to, czy ja mogę, ale pani redaktor, naprawdę, pan premier Donald Tusk jest premierem, natomiast ja jestem politykiem i moim obowiązkiem jest uczciwie obywateli informować o tym, co niesie pakt imigracyjny.
Tylko w takim razie dlaczego premier Tusk dzisiaj powiedział to, co wszyscy słyszeli?
Ciekawe, przez 3 dni prokuratura zdążyła przesłuchać 16 żołnierzy i ich dowódcę, a nie zdążyła przesłuchać tych, którzy atakowali tych żołnierzy. Znów wracamy do prokuratury i jej sposobu działania. O co tu chodzi? No przecież w mojej ocenie Kto nie szanuje polskiego munduru, kto nie szanuje polskiego żołnierza, będzie musiał salutować obcemu. Już jest po rybkach. To trzeba było zrobić w styczniu. Jeśli nie dojdzie do wniosku i pan prezydent, i pan minister Bodnar, i pan premier Donald Tusk, że trzeba usiąść wszyscy razem i od nowa ułożyć ład prawny w Polsce, to do wyborów prezydenckich będziemy żyli z nadzieją, że z nowym prezydentem da się to poukładać. A kto ma gwarancję, że nowy prezydent będzie sprzyjał akurat tej większości parlamentarnej? I co, będziemy czekali kolejne 2 lata, aż się zmieni Sejm i będzie współpracował z panem prezydentem? Nowo wybranym panem prezydentem? To jest bezczynność, za którą oskarżam i ministra sprawiedliwości, i mój rząd.
Szalalala, król pustkowia, sam wśród cieni trwa.